sto dwadzieścia pięć to będzie inaczej pięć do potęgi trzeciej. jedna piąta to będzie inaczej pięć do potęgi minus pierwszej. Zgodnie ze wzorem spoza tablic, tutaj obok zapisałam ten wzór. Później jedną dwudziestą piątą mogę zamienić na dwadzieścia pięć do potęgi minus pierwszej. I dalej, żeby to uprościć, mogę jeszcze zapisać pięć do potęgi drugiej, do potęgi minus pierwszej i wykładniki sobie tutaj pomnożę zgodnie ze wzorem, który tutaj zapiszę obok. Ten czerwony wzór, on znajduje się w tablicach. I mam pięć do potęgi, dwa razy minus jeden to będzie minus dwa. Kolejny przykład. Znowu zamieniam sobie to na sto dwadzieścia pięć do minus pierwszej. sto dwadzieścia pięć to jest inaczej pięć do potęgi trzeciej, do potęgi minus jeden. Znowu wykładniki będę sobie mnożyć i będę mieć pięć do potęgi minus trzeciej. Kolejny przykład. Użyję tu sobie znowu wzoru spoza tablic. Pierwiastek z a równa się a do potęgi jednej drugiej, czyli tutaj w podpunkcie E będzie pięć do potęgi jednej drugiej. Kolejny przykład. Znowu wzór spoza tablic. Pierwiastek z a n-tego stopnia to będzie a do potęgi jeden przez n. Czyli w podpunkcie F mogę zapisać, że to będzie pięć do potęgi jednej trzeciej. Kolejny podpunkt. Zapiszę, że będę mieć sto dwadzieścia pięć do potęgi jednej piątej. Następnie sto dwadzieścia pięć mogę zamienić na pięć do potęgi trzeciej i potem jeszcze do potęgi jednej piątej. Wykładniki muszę pomnożyć, czyli muszę zrobić trzy razy jedna piąta, czyli inaczej trzy pierwsze razy jedna piąta i to będzie trzy piąte. Otrzymam pięć do potęgi trzy piąte. Zobacz na kolejne przykłady z tego zadania. Zapauzuj film, spróbuj zrobić sam, a następnie możesz odpalić film, żeby zobaczyć, jak ja rozwiązałam te zadania. Podpunkt H. pięć to jest inaczej pięć do potęgi pierwszej. Pierwiastek z pięciu to jest inaczej pięć do potęgi jednej drugiej. Gdy mamy mnożenie, wykładniki się dodają, czyli będę mieć pięć do potęgi jeden i jedna druga. Kolejny przykład. dwadzieścia pięć to jest pięć do drugiej razy pierwiastek trzeciego stopnia z pięciu to będzie pięć do jednej trzeciej. Wykładniki muszę dodać, otrzymam pięć do potęgi dwa i jedna trzecia. Kolejny przykład. Minus po prostu przepisuję. jedna piąta to pięć do minus pierwszej. Znowu w kolejnym przykładzie minus przepisuję. Pierwiastek z pięciu to inaczej pięć do jednej drugiej. Kolejny przykład. Na początek może jedną piątą zamienię na potęgę liczby pięć. Będzie pięć do potęgi minus pierwszej. Następnie zamienię sobie pierwiastek pięć do minus pierwszej. Zamiast pierwiastka dam potęgę jedną trzecią.
Teraz wykładniki sobie mnożę i będę mieć pięć do potęgi minus jednej trzeciej. Kolejny przykład, jedna piąta, to inaczej pięć do minus pierwszej razy. Najpierw zamienię sobie symbol pierwiastka na potęgę jedną drugą, a następnie sto dwadzieścia pięć zamienię na pięć do potęgi trzeciej i za nawiasem do potęgi jednej drugiej. Tutaj wykładniki mi się mnożą. Będę mieć pięć do minus pierwszej razy pięć, trzy razy jedna druga, więc wykonam tutaj na boku. trzy razy jedna druga to jest trzy pierwsze razy jedna druga, czyli licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem, trzy drugie, inaczej jeden przecinek pięć. Czyli mam pięć do jeden przecinek pięć równa się, gdy mamy mnożenie, to wykładniki się dodają i będę mieć pięć do potęgi zero przecinek pięć. Kolejny przykład. Zamieniam na potęgi pięć do jednej trzeciej razy pięć do jednej siódmej. Równa się wspólny mianownik. Muszę sobie zrobić, aby dodać te dwa wykładniki. jedna trzecia i jedna siódma. Czyli też może sobie wykonam takie działanie na boku. jedna trzecia plus jedna siódma. Wspólny mianownik to będzie dwadzieścia jeden. Czyli pierwszy ułamek mnożę razy siedem góra i dół. W drugim ułamku mnożę razy trzy góra i dół. Mam siedem dwudziestych pierwszych plus trzy dwudzieste pierwsze, to razem jest dziesięć dwudziestych pierwszych. I zapisuję sobie wynik. Ostatni podpunkt, przedostatni podpunkt. Sama piątka, to jest inaczej pięć do pierwszej, razy minus pięć do potęgi jednej trzeciej razy pięć do potęgi jednej drugiej. Widzę, że tutaj mam minus pięć. Mamy jeden minus. Przy tej, przy tej liczbie minus pięć nie mamy potęgi parzystej, więc cały wynik będziemy mieć na minusie. A wykładniki muszę sobie dodać. Czyli muszę dodać jeden plus jedna trzecia i będę mieć minus pięć do potęgi jeden i jedna trzecia razy pięć do jednej drugiej. I teraz w kolejnym kroku dodam sobie te dwie liczby. Minus zostaje bez zmian, mamy pięć i muszę dodać sobie jeden i jedna trzecia plus jedna druga. Robię sobie to gdzieś na boczku, na przykład tutaj. jeden i jedna trzecia plus jedna druga to będzie jeden i dwie szóste plus trzy szóste i wyjdzie mi z tego jeden i pięć szóstych.
I będę mieć minus pięć do potęgi jeden i pięć szóstych. Ostatni przykład, jedna dwudziesta piąta. Mogę zapisać to, że jest to dwadzieścia pięć do minus pierwszej przez pierwiastek trzeciego stopnia z pięciu to pięć do jednej trzeciej. dwadzieścia pięć to inaczej jest pięć do drugiej do potęgi minus pierwszej i pięć do jednej trzeciej pod kreską ułamkową. Wykładniki mnożę. Będę mieć pięć do minus drugiej przez pięć do jednej trzeciej. Teraz wykładniki powinniśmy odjąć. Będziemy mieć pięć do potęgi minus dwa i jedna trzecia.